Prezydent Radosław Witkowski zarządził przeprowadzenie konsultacji społecznych dotyczących wprowadzenia Radomskiej Karty Seniora. Ich celem jest zebranie opinii, propozycji i uwag mieszkańców w tej kwestii.
Seniorzy będą wypowiadali się na temat, czego oczekują, jakich podmiotów oczekują, żeby się znalazły w tej karcie seniora. A będą to przede wszystkim instytucje kulturalne i rekreacyjne z terenu miasta, ale również udogodnienia związane z przejazdami komunikacji miejskiej. Ale wiem, że szereg podmiotów prywatnych również włączyło się w tę akcję.
Wprowadzenie Radomskiej Karty Seniora to jeden z postulatów zgłoszonych przez Radę Seniorów. Dzięki niej osoby, które ukończyły 65 lat, mogłyby korzystać z ulg i zniżek w instytucjach zlokalizowanych na terenie miasta. Dzięki ulgom przysługującym w związku z kartą seniora osoby starsze, nierzadko dysponujące dość ograniczonymi możliwościami finansowymi, będą miały szansę na bardziej aktywne uczestniczenie w wydarzeniach kulturalnych lub rekreacyjnych.
Konsultacje trwają od 17 kwietnia do 1 maja. Będzie można komunikować się za pomocą maili, ewentualnie strony internetowej z pracownikami Urzędu Miejskiego.
23 kwietnia od godziny 13 planowane jest spotkanie z przedstawicielami Radomskiej Rady Seniorów, natomiast 24 kwietnia od godziny 13 organizowane jest otwarte spotkanie z mieszkańcami. Oba spotkania odbędą się w Urzędzie Miejskim. Wprowadzenie w mieście programu związanego z kartą seniora wymaga przyjęcia stosownej uchwały Rady Miejskiej.